Firma bidna, kręć tu. Patrzcie, jaka bidna firma, ile gościu schudł. Portki, zobaczcie. Tyle, tyle i to były portki ciasne na mnie. No to się tak do kucia ubrałem, bo trzeba było jakoś się, wiecie, za elegancko człowiek nie ubrał. Tyle, tyle luzu. Także proponuję dietę białkową i dużo roboty. <laughs> Kurde, portki z dupy lecą. Bida, bida na tych klimach, to idzie się dorobić. Naprawdę.
Jakieś kurde z jakiegoś kurde ogra kurwa spodnie używa.
Widzicie? To. Także, widzicie? No i brzuszek jest też. Mogę dziewczyny, jak tam jakieś wyglądają? No jest kurde klasa, nie?
No teraz powinna być wcinka You sexy for my love.
No, zaraz tak zrobię.
Too sexy for my love, too sexy for my love, love's going to leave me.
Dobra, koniec nagrywania. Tyle mało coś nagrało, może...
Kiedy ty to sprzedasz?
Nie wiem, ale ty myślisz. Co?
Tyle klimów.
No to widzisz. Damy radę. Nic się nie martw. Na YouTubie będziesz.
Nie.
Dlaczego nie?
Przestań.
<laughs> Słuchajcie, zabieram was na montaż trzech Midea Blank Warmer. Zobaczcie, ile klimek. To wszystko do założenia tam w niedługim czasie. Nie martwcie się, jeszcze będzie takich dostaw kilka w tym roku. Zapraszam was na montaż klimatyzacji trzech blanków warmerów w takim domku, na poddaszu domku jednorodzinnego. Także takie będzie tematy kucia delikatnie. Coś wam postaram się pokazać moją pracę, jak ja działam. Zobaczycie. No nie jestem tylko szefem, który sprzedaje klimatyzację, tylko takim gościem, który i sprzedaje, i montuje wszystko oprócz księgowości. Widzicie, nawet reklama. A mam te filmy, co wam nagrywam, to jest reklama. Ja właśnie może chciałbym to sprostować, bo niektórzy w komentarzach bardzo się tam denerwują. Oni myślą, wy wszyscy myślą, że ja się przechwalam? Czym tu się przechwalać? Po prostu pokazuję swoją pracę, reklamuję się. To nie jest przechwalanie się. Ja jestem zwykłym gościem, który zapieprza całe życie na siebie. I tego wam radzę, jeśli zazdrościcie, jeżeli odbieracie to w ten sposób, że właśnie, kurczę, kot mi zginął. Pamiętacie kotka? A tam ptaszki pod spodem biegają. Pamiętacie tego kotka rudego? Nie ma już go 3 dni, czy nawet więcej, chyba ze 4 dni. Zginął. A to nie kocur, tylko kociczka, także wiecie. Powinna być pod domem. Dobra, zapraszam do oglądania. A ja tam sobie jeszcze pokażę wam grilla tutaj przysmażam, bo syn ze szkoły zaraz wraca. A my oczywiście druga zmiana, montażyk klimatyzacji. Tak się ładnie wędzą szaszłyczki. O, kurczaczek, wiecie te sprawy. Trzeba obniżyć, zostawię mu i spadam na montaż. Łapka. Takie zwykłe, szare życie. Zwykłego, szarego użytkownika Podkarpacia. Tak, z Podkarpacia jestem, tak. Jakbyście chcieli zamontować coś, to w Podkarpaciu to ja.
Dobra, jesteśmy na miejscu. Domek wygląda tak. Mały domek skromny z bajerami takimi jakimiś, jak to się nazywa, to nie wiem, nie tarasy, bo tarasy by musiały być stropy na wierzchu. My montujemy dwie klimki na poddaszu, czyli tutaj macie dwa pokoje i z tyłu jedna z drugiej strony. Jednostki zewnętrzne będą tutaj, wyjdą w ten sposób. Także zabieram Was do góry, chyba do tego pokoju. Zobaczycie, jak jest wolny, a jak nie, to z drugiej strony. Także idziemy tutaj. No to co, słuchajcie, jesteśmy na górze. Zobaczcie to okno, co rozmawiałem do Was z dołu, nagrywałem. No i mam tak, jedną klimkę już wytrasowaną, czyli będzie za drzwiami jeden klimatyzator, zejście z dwoma instalacjami tutaj na dół i druga za ścianą. Trzecia tamte drzwi po drugiej stronie.
1, 2, 3, let's go!
Słuchajcie, drugie pomieszczenie. Nagram sobie trochę, bo ale nie mam jak bardzo ciągnąć. Macie wytrasowane, zobaczcie. Tutaj na klimka będzie nad drzwiami wytrasowane. Pamiętajcie o tym, że tutaj klient się już spóźnił, albo nawet i przyspieszył. Nie wiadomo, jak to określić, ponieważ tak, za późno, bo już otynkował ściany, a za wcześnie, znaczy nie za wcześnie, bo tak, jeżeli nie zrobił teraz na tym etapie tych przekuć, to musiałby poprowadzić listwy. Powiedzcie, tutaj jedyna jaka opcja by mu została wtedy do zamontowania, to tylko klimatyzatory typu grzejniczki gdzieś tam u dołu, bo ta ściana tylko ewentualnie jest jakaś na montaż klimatyzacji przeznaczona. Tutaj ma taką małą garderobę, tam jest raczej front domu. Mamy już jedno wykute, kawałek i tam tylko ewentualnie taki tutaj do góry mamy już gotowe. Tutaj przewierty i zaraz składamy instalację, sprzątamy, składamy instalację. Tu mamy ten kawałeczek taki mały. Taki dzisiaj dzień, wiecie, spartański. No ale to co zrobimy? Nic nie zrobimy. Czasami wziąć trzeba taką robotę, wiecie, no trochę trzeba się ukurzyć. Przez to, powiem wam, przez to przestałem robić hydraulikę, bo nie lubiłem tego kurzu. No, przy klimatyzacji zazwyczaj jest jakiś montaż już w domu zamieszkałem i nie ma tego kurzu. Tak to wygląda, wykute. Tam jeszcze tylko przewiert na zewnątrz. No i co, robimy blachy, wkładamy rurki.
Dobra, to się nie nagrało w ogóle.
Ja pierdolę.
Nagrałem dla was przed chwilką materiał i się nie nagrało, muszę wam drugi raz dograć. Dobra, zobaczcie, mamy tak, już rurki skręcone, wstępnie przewalone tylko rureczki na zewnątrz, mniej więcej zrobione takie odcinki mniej więcej. Wykute, przeciągnięte zapeszlem, przeciągnięte, młody trzyma klimeczkę, tu skręcamy. Skropiny przerzucone na drugą stronę, także złączone będą za chwilę, zaraz tu ułożymy ładnie w bruździe. Robimy ciągłość izolacji. Skropinki, widzicie, przerzucone stąd na tu, na drugą stronę. Kabelek zaraz się ułoży. Dobra, nie ma czasu. Nagrałem przed chwilą dla was i kurde, i patrzę, i 4 sekundy tylko kliknęło mi się gdzieś ręką, także musicie trochę, wiecie, troszkę będziecie mieć. Drugi raz to nigdy nie wchodzi tak dobrze nagrywanie. Dobra, ciachamy to. Zaraz wam pokażę, jak to jest skręcone. Zobaczcie, rurki już ułożone, klimka zawieszona. Te u góry fraonowe nie mają znaczenia, idą nierówno. Ważne, żeby te skropiny na dole tutaj szły w jednej linii. Widzicie, jak ładnie idzie? Patrzcie na tą dolną. Jest równiutko. Oczywiście wykute jest ze lekkim spadem. Tu już jest nieważne, bo to może być nawet troszkę tego, ale to dalej wychodzi na zewnątrz. To są szczegóły do pianowania. Pierwsza klimka wrzucona na zewnątrz. Zasilanie w stronę elektryka będzie wzięte na zewnątrz. Także jesteśmy cały czas do przodu z tematem klimatyzacji. Robimy kolejne dwie. Rozbieramy, tutaj chyba już rozbierzemy obudowy, a zobaczymy jeszcze. Robimy blachę w pierwszej kolejności. Biorę drabinkę i robimy blachę, Radek. To nie wiem, którą pierwszą. To trzeba chyba obydwie blachy zrobić. To nie wiem, którą lepiej zrobić pierwsze. Tą dłuższą, nie? Dobra, mała dogrywka. Mamy zrobione takie już wewnętrzne instalacje, czyli skroplinki. Macie tutaj dwa osobne wężyki, ten fragment. I dopiero łączą się tam na trojaku. Tam to trojak jeszcze będzie zasylikonowany, jakimś tam klejem takim silikonowym i czy na gorąco, jeszcze nie wiem. I oczywiście piana jest w pionie, także myślę, że spokojnie sobie tutaj poradzi z tym. Na gorąco zrobimy dookoła. Tutaj te trojaki nie są tak jakoś tak fajnie przemyślane, ale jest taki pion. I jednym wężykiem już to wychodzi na zewnątrz, czyli macie jedną instalację, jedna klimka. Oczywiście do pianowania troszkę bruzdy. Tutaj macie drugą. Tak to wyszło. Tutaj jeszcze muszę przygnieść o ten skropinki, widzicie? Tu mi troszkę wyszło. Zaraz dopracuję. I tam skropinki, ale jak musimy jeszcze, to drabinkę przystaw. Tu jest tak, tutaj wszystko się chowa elegancko. O, zobaczcie. Czyli macie tutaj tamtą rurkę delikatnie dogiąć. No to takie kosmetyczne sprawy, wszystko na bieżąco. Na końcu na pewno się popatrzy na to. No i piana.
Także pamiętajcie, plusem tego montażu, jak tutaj wystąpił, to jest to, że klient nie musi płacić dwa razy na przyjazd. Te rurki to ma w cenie, czyli nie ma osobno liczonej roboty. Jeżeli chcecie sobie przygotować instalację przed tynkami, wyjdzie zawsze trochę drożej, no bo wiadomo, musimy przyjechać dwa razy, tak jak każda ekipa chyba. I wtedy trochę to wyjdzie. Tutaj jest plus taki, że zaoszczędził gość trochę na tym naszej robocie, ale znowu musi poszpachlować. Chociaż ścianę i tak by szpachlował, bo mówi, że będzie szpachlował, bo te tynki nie są idealne. Nigdy tynki nie są idealne. Nawet spotkałem się z jednym klientem, co myślał, że jak zrobi sobie mój kolega z klasy Łukasz, o, ogląda mnie, pozdrawiam Cię Łukasz, u Ciebie też robimy, ale spokojnie. I myślał, że jak sobie zrobi tynki gipsowe, to nie trzeba tego szpachlować. Zawsze trzeba szpachlować, zawsze będą nierówności. Także jak już chcecie nie szpachlować, to zróbcie sobie tak jak ja, tynki z worka, czyli te wapienne z worka i potem się przyciera papierkiem tak delikatnie. Kto by chce mieć lustro, no to musi to przeszpachlować, żeby nie wiem jakie były tynki. Także moim zdaniem zawsze tynki lepsze są te z worka lub takie, najlepsze są takie, jak jest dobra ekipa, te tynki takie cementowo-wapienne, normalne z piasku, tylko dobry piasek i porządna ekipa zrobi jak lustro, naprawdę, ale to rzadko kiedy się zdarza. Idziemy na górę, czy na górę, na zewnątrz idziemy robić jednostki zewnętrzne. Dobra, jesteśmy na zewnątrz, już pierwsze wymierzenia. Zobaczcie, jak fajnie wyszły równo te przewierty. Równiutko od sufitu, od podsibitki dokładnie. Stropian w buzi. Dobra, gonimy z tematem. Tu już powiercone. No i macie, tam macie dwie klimki, tu macie jedną. No tak wyszło równo, że nie widać ich, że tam są dwie instalacje. O, zobaczcie. Dobra, kolega mi tu już podaje uchwyty i działamy. Dla ciekawskich, no to zobaczcie, no uchwyty się kręci na styropian. To jest taka powierzchnia, że nic tu się nie będzie działo. Jeżeli cięższe klimatory, trzeba dać tulejki. Już przygotowane, także ciachamy. Przykręcaj, kręć. I taka wiertareczka, co by się nie pieprzyć, że tak powiem. W sensie pieprzenie i solenie, wiecie, potraw. To sobie taką zwykłą wiertareczką cykacie. I tyle. A wy tam co? Pewnie kluczyczkiem tam sobie pewnie majstrujecie i mówicie, że za szybko ja robię klimatyzację, tak? No to kurwa, jak nie macie zorganizowanego, no to co ja wam poradzę? Zacznijcie się organizować. Tu muszę puknąć, troszkę poprostuję. Daj gumowy młoteczek. Macie gumowy młoteczek do tego, do stabilizowania takich rzeczy? No, wszystko jest. Dobra, już się nie przemądrzam.
Proszę.
O, taki młoteczek sobie weźcie i sobie patrzcie, o. Na styropianku, pyk, pyk. Macie dopasowane. Pyk, teraz idzie poziomiczka. Pięknie sobie sprawdzacie. Wszystko jak tam siedzi. No praktycznie siedzi, zobaczcie. Tu.
Pomocnik, podaj wkrętarkę.
A, wkrętarkę trzeba. Podamy mu wkrętarkę. Kurwa, to zajebisty ten film. Możecie sobie po prostu pomagać. Możecie nam pomagać. Końcóweczka. Taka. Też tak kręcicie, czy jak? Pewnie kręcicie zwykłymi kluczyczkami albo że grzechotką i wydaje się wam, że jest już szybko, nie? Wiecie, robię to jedną ręką. Takie coś sobie sprawdźcie. Przedłużka, nasadowa długa trzynastka i cały stelażyk Syk. Syk. A wy ile to czasu robicie? <laughs> Pewnie tam te 5 minutek albo 10 kręcicie te śrubki. <laughs> U nas nie trwa to nawet 30 sekund.
U nas to jest Formuła 1.
Słuchajcie, dlatego nie piszcie, że kurde, jak ja montuję klimę, to robię to źle. Po prostu jestem zorganizowany. Zorganizowany. I więcej wam nie pokażę rzeczy, których ja robię. Przez 20 lat to tak się dało to wszystko zorganizować. No nie mogę was wszystkiego nauczyć. No chyba, że dacie tych łapki do góry. Podpuścicie mnie, zrobicie to tak, że będę wtedy, wiecie, będę miał fana, że jest dużo łapek i będę chciał was czegoś dalej nauczyć. No jak myślicie? Ile takie coś się montuje, taką klimeczkę? No, widzicie? Wkrętak też. No pewnie tam, już pewnie macie tam do wkrętarki, wkręcicie. To wszystko są minuty i się nie dziwcie, że potem, że ja montuję klimatyzator, wiecie, pół godziny jednostkę zewnętrzną, wewnętrzną tam godzinkę, czy tam półtorej, zależy jak jest trudno, czy jest łatwo. I wszystko. A wy tam się dudrajcie i piszcie, że jest, wiecie, coś nie tak. Jeszcze mnie ten temat właśnie rozkmija tych cięcia rurek. Bo ten obcinak taki elektryczny to do tego by się za bardzo chyba nie spisał. Bo to mi oczywiście zajmuje też dużo czasu. Wiecie, że ja kielichy robię też spinami i kolejne minuty. Także, no, słuchajcie, nie ma nic cenniejszego niż czas. Także przemyślcie sobie, co w waszej firmie jest nie tak. W tym momencie młody musi odebrać, żeby te rurki zakleić, ale przytrzymasz na razie. Najważniejsza sprawa, żeby się nic nie dostało do środka. No i macie spinki i se ciachacie, syk. Ile może trwać montaż klimatyzacji? Powiedzcie mi. Ile? Pewnie tulejarką też tam się dudracie. No zobaczcie, ja już mam jedno kielich zrobiony. No musi wam to zająć, ja wiem ile. 5 minut przynajmniej, nie? A ja to mam zrobione w ciągu jednej minuty i jeszcze mało tego. Nagrywam dla was film. Ile u was trwa podpięcie takich rureczek? O. No. Ja wiem, że są chłopaki, co właśnie. Ja teraz piję do tych gości, co komentują tam tak głupio. Bo ja wiem, że tam ja nie jestem jedyny, co pozjadałem wszystkie rozumy świata i montuję klimę. Teraz sobie używam kluczyczków dynamometrycznych, dynamometrycznych i tyle. I cała historia montażu klimatyzacji. Ile tych miutów tam ma być, tyle jest.
Aż w łokciu strzeli.
Aż w łokciu szczeli, albo aż szpik z nosa poleci. O.
Jest gitara. Jeszcze popuszczę, zapomniałem przez was wszystkich opuścić. I lecimy z azotami, a później z próżnią. Dobra, narka, cześć. A się wymądrzyłem troszkę. Ale to dobrze, nie? Czasami trzeba coś kurde pokazać, że się potrafi. Szpik nosa poszedł, także jest okej. Nie no, logicznie sprawy. Ten film to będzie miał chyba za 3 godziny. <laughs>
Trzeba było live'a zrobić.
Dobra, myślę, że odcinek trzeba kończyć. Tata inwestora się zaciekawił, że kręcę filmy i że do kogo to nagrywam? No jak dla kogo? Dla najlepszych widzów, którzy najbardziej kochają klimatyzację TV oglądać, prawda? A dlaczego nie multisplit? Bo po prostu multisplitów nie potrafimy montować. No, też zaczyna padać. Więcej zużywa energii, nie jest tańszy. Nie możecie używać naprzemiennie, czyli jedna osoba używa sobie tam na przykład grzania, druga chłodzenia, już jest problem. Tutaj możecie sobie używać niezależnie. A oczywiście później dostępność części za 15 lat. Podejrzewam, że naprawicie, czy tam zepsułby się, nie daj Boże, jeden klimatyzator, jakiś piorun uderzył. Zawsze naprawiacie, nawet jakby tych części nie było, naprawicie to, zmienicie klimę, ale jedną, a nie cały system, który będzie warty 20 tysięcy, tylko tam jakieś 3,5 tysiąca czy 4. I macie dalej wszystko jak trzeba. Hejka. A już. I cała tam historia klimatyzacji. Jak tam Zdzichu, pomóc ci coś? Kolejna śrubka wypadła. Ale to już nie będziemy szukać, bo już was już nie będę w to angażował. Bo z wami to też, z tymi szukaniem śrubek to tak też jest jak kurde. Raz pomożecie, raz nie pomożecie. Raz napiszecie w komentarzu, czy coś było, czy śrubka się znalazła, czy nie. Więcej przeszkadzacie, niż was co jest pożytku. Gdzie ten kluczyk jest? No. Dalej wkrętareczka. Jedno i to samo. Jedno i to samo. Wkrętareczka, nie mogę założyć. Nie jestem, nie, ja tu nie jestem ten, tylko krzywo jest. Pamiętajcie o tym, jak brałem czasem sporadycznie przy jakiejś imprezie. Ale teraz to w ogóle, przy mojej diecie to w ogóle nic nie można. Na piwo to nawet w sklepie się nie patrzę. Jak przechodzę w sklepie, to nawet nie patrzę się w kierunku tego regału. Wychodzę. Nawet zacząłem chodzić już do takich sklepów, co w ogóle nie ma alkoholu, żeby, wiecie, żeby nie patrzeć. Dobra, działamy, spadamy. Jeszcze mamy dzisiaj, kurde, dwa czyszczenia.
Zobacz, czy jest prosto.
No, lewa strona dociąg. O. Jeszcze drobinkę. O, dobra. Tyle. Jest dobrze, widzicie? I na kiego tutaj jakieś poziomice? U siebie rób jak u siebie. A u obcego jak najlepiej.
Najlepiej.
Pamiętajcie o tym. Po to Bozia dała oczy, żeby robić na oko. O. Zaraz sprawdzę, nie martwcie się poziomiczką jeszcze, żeby nie było, ale na oko trochę jest.